Okej, jesteśmy z Danielem Szetelą. Daniel, słuchaj, no potrójne gratulacje. Pierwszy raz z powodu urodzin, które obchodziłeś w środę. Drugi raz z powodu zdobycia mistrzostwa NASL i to jest już twoje drugie w karierze mistrzostwo. No i trzeci raz z powodu awansu do piątej rundy Pucharu USA. Czy spodziewałeś się, że będziesz miał aż taki fajny, fajny weekend i kilka dni?
No, bardzo fajnie było, wiesz, nie tylko, że urodziny, ale wiesz, wygraliśmy ligę Spring Season, to wiesz, to dobrze dla nas i później mieliśmy ten puchar mecz z NYCFC w środę na moje urodziny, co nie mogłem zapytać za coś lepszego na urodziny, aż ten mecz wygrywać ten mecz.
Słuchaj, właśnie, zacznijmy najpierw od twoich urodzin, bo to jest taki temat przewodni. Skończyłeś 28 lat, jak może nie wszyscy wiedzą, po tym jak no, byłeś jednym z idoli tutaj amerykańskich młodych adeptów futbolu, studiowałeś, trenowałeś piłkę w Bradenton Academy razem z Michaelem Bradleyem, później byłeś w reprezentacji Stanów Zjednoczonych do lat 20, między innymi z Jozy Altidore. To jest ta drużyna, która pokonała Polskę w 2007 roku 6-1. Potem miałeś troszeczkę, poszedłeś do Europy, później grałeś, wróciłeś do MLS, no i tą kontuzja ci się przytrafiła. Teraz wróciłeś tak jak Feniks z popiołów, się odrodziłeś, jesteś znowu w formie. Powiedz, czy na przykład 3 lata temu, bo już w kosmosie mija, zaczął się trzeci twój sezon, czy 3 lata temu, jeszcze będąc gdzieś tam w FC Icon czy w innej drużynie, myślałeś, że tak będą wyglądać twój powrót, tak będzie wyglądać twój powrót do poważnej piłki?
No wiesz, było tam parę razy, co myślałem w głowie, że może nie będę w tym samym formie, co kiedyś byłem, ale wiesz, nie przestałem o tym myśleć, że chcę znowu grać i grać jak najlepiej i być jak najlepiej w formie, jak kiedyś, co byłem w karierze. To wiesz, dla mnie to zawsze chciałem, żeby też grać w piłkę znowu. Wiesz, 3 lata miałem tą kontuzję, 3 lata nie grałem, ale zawsze miałem, że będę mógł grać znowu. To wiesz, bardzo jestem, że wiesz, też dla mnie to Bóg mi dał tą szansę, żeby znowu grać i wiesz, Cosmos mi dał tą szansę też, jak tam inne drużyny w MLS albo w Europie nie chciały, bo myślały, że już jest koniec mojej kariery.
z tym kontuzją, ale wiesz, wszystko w tej chwili dobrze idzie i mam miło, że będę miał jeszcze, wiesz, więcej sukcesu.
I teraz tą szansę, wspomniałeś o szansach, którą dał Ci Bóg, którą dał Ci Kosmos, tą szansę wykorzystujesz, bo na początku w Kosmosie byłeś rezerwowym, później od trzeciej czy czwartej kolejki podczas pierwszego sezonu wskoczyłeś do pierwszego składu i tego miejsca już nie oddałeś aż do dziś. Jesteś zawodnikiem, pamiętam, rozmawiałem kiedyś z Gio Savarese, powiedział, że no niemalże od Ciebie zaczyna układanie składu, bo jesteś, zawsze może na Ciebie liczyć, że nie schodzisz poniżej pewnego poziomu. Ostatnio pojawiły się głosy nie tylko pośród fanów Kosmosu, ale i fanów reprezentacji USA, że skoro Miguel Ibarra trafił do reprezentacji USA, no to dlaczego nie Danny Szetela?
No, wiesz, chyba, wiesz, w NASL to wiesz, Klinsmann widzi, wiesz, Klinsmann jest jeden trener, co nie patrzy, czy grasz w pierwszą lidze, czy drugą lidze, tylko jak grasz dobrze, to ci zadzwoni, żeby przyjechać na camp. To wiesz, ja, jeszcze mój goal jest, żeby do reprezentacji znowu się dostać, a wiesz, a też mam bardzo, jestem zadowolony, że wiesz, kontuzji, po tym kontuzji, co miałem z kolanem, to wiesz, kontuzji nie mam, wiesz, zawsze się robię, to robię się smarter, to wiesz, to czekam, żeby, wiesz, może jeden dzień mi Clinton zadzwoni, wiesz, myślałem, że bardzo dobry sezon miałem spring season, wiesz, i dobrze w Open Cup i dobry miałem mecz, ten mecz w środę za NYCFC, to też jest czas, żeby tylko czekać i może mi zadzwoni, żeby przyjść na camp za reprezentacją.
No właśnie, bo jeżeli chodzi o... Wspomniałeś o tym, że Klinsmann nie patrzy na to, gdzie się gra, czy w MLS, czy w NASL, czy na przykładzie Jordana Morrisa też udowadnia, że może sięgać po piłkarzy z akademickich. To jest twój trzeci sezon w Kosmosie. Pierwszy był idealny, bo przecież wygraliście ligę, wygraliście potem, najpierw wygraliście rundę jesienną, później wygraliście cały championship, czyli ten soccer ball. W drugim sezonie no, coś tam się zacięło i nie udało się wygrać chociażby nawet mistrzostwa rundy jesiennej, no ale teraz znowu wróciliście na szczyt. Powiedz mi, jak z perspektywy czasu zmienia się NASL, zmienia się w ogóle, bo czujesz, że klimat na piłkę jest, prawda? Że teraz na meczu pucharowym na stadionie Kosmosu było ponad 11 tysięcy widzów, co dla takiego kibica w Polsce przeciętnego, no gdyby sobie człowiek pomyślał, że to jest drugoligowa drużyna, no to te 11 tysięcy robi wielkie wrażenie. Byłeś przy tym, jak Kosmos się odradzał, jesteś przy tym, jak Kosmos zdobywa drugie mistrzostwo. Powiedz, jakie są cele Kosmosu? Czy na przykład mówi się o tym, żeby jednak być w MLS, czy w dalszym ciągu zostać i tworzyć tą historię w NASL?
Ja myślę, że Cosmos, wiesz, dla mnie też ja myślę, że lepiej jest w NASL tej chwili, wiesz, w NASL jest taka liga, jest tak jakby w Europie byłeś, wiesz, w MLS to wiesz, tak każdy mają inny rules, takie one chcą być same ich, tylko MLS i nie być te samo jak cały świat. Wiesz, NASL jest, wiesz, liga, co nie ma salary cap, możesz grać gdzie chcesz, możesz zapłacić zawodniki co chcesz i tyle, wiesz, dla mnie to od pierwszego roku, jak już od Cosmosem widzę, że NASL się rośnie, wiesz, i rośnie szybko. Wiesz, są drużyny, co czasami dostają 10-11 tysięcy zawodniki na kibicy, przepraszam, na mecz, to wiesz, Jacksonville to jest nowa drużyna, dostają 7 do 9 tysięcy na mecz. Ja myślę, że to jest jedna liga, co jest bardzo, bardzo ciężka też. Ja myślę, czasami jak graliśmy z Red Bulls albo NYCFC, to jest, wiesz, te mecze z NASL czasami są ciężko jak te mecze z drużynami MLS.
Wspomniałeś o meczu z MLS, z drużyną z MLS. No, rok temu ograliście Red Bulls 3-0 u siebie, teraz było gorzej, bo przegrywaliście już 2-0 po dwóch golach Kwadwopoku. No ale potem Leo Fernandez strzelił jedną bramkę, a szczęśliwy Lakim Kosana w 90. minucie wyrównał. Potem w dogrywce też było dosyć dużo dramaturgii, bo przecież z NYCFC nie wykorzystali rzutu karnego. No ale wam się udało, NYCFC prowadziło w serii rzutach karnych 3-1, jednak to wy wygraliście 4-3 po tym jak Hunter Górski wykorzystał tego ostatniego decydującego rzut karny. Powiedz, co czułeś, kiedy Hunter trafił do siatki i biegł w kierunku was, w ławki?
No, to jest miłe, wiesz, żeby wygrać ten mecz, byliśmy 2-0 w rok, NYCFC wygrywali, później 2-2 i później w karne wygraliśmy, ale wiesz, myślałem, że ten mecz my lepiej graliśmy od nich prawie cały mecz i wiesz, on miał te 2-0, ale wiesz, my zawsze od pierwszej rok, jak z każdą sobie to gramy aż na koniec, na ostatniego gwizdka. To wiesz, my zawsze myśleliśmy, że ten mecz jeszcze możemy wygrać i tak się stało i później jak wygraliśmy w karny, to bardzo, bardzo miło i cała drużyna, wiesz, że teraz idziemy do następnej rundy i będziemy grać z Red Bulls.
No właśnie, z Red Bull spotkacie się tym razem nie na Long Island, ale pojedziecie do Red Bull Arena, gdzie jest fajna trawka, gdzie jest super stadion. Co czujesz? Czy czujesz jakiś taki dreszczyk emocji, że będzie fajnie się pokazać, bo przecież nigdy nie ukrywałeś, że byłeś zawsze kibicem Metro Stars, Czy to chyba będzie dla Ciebie pierwszy mecz na tym stadionie, prawda?
Tak, pierwszy mecz w Red Bull Arena, tak.
Czyli to będzie, czujesz, że to jest niejako spełnienie marzeń, że na pewno będziesz chciał się pokazać, że będziesz miał sporo do udowodnienia?
No też, no tak, no. Dla mnie też jest ważne, że chcę, żeby wygrać ten mecz, wiesz, my chcemy dobrze zrobić w Open Cup, chcemy wygrać Open Cup, żeby mogliśmy dostać się do CONCACAF Champions League. Wiesz, to jest teraz w tej chwili jest drugi mecz dla mnie, co musimy wygrać. I być w New Jersey Red Bull Arena, gdzie mam dużo rodziny i koledzy, to będzie fajnie, żeby mogło tam grać.
No i będziesz też grał przeciwko Mateuszowi Miazdze, który rok temu, pamiętam, po meczu wymieniliście się koszulkami, także w tym roku też na pewno będzie taka okazja. Powiedz mi taką rzecz, bo po rundzie wiosennej teraz macie kilka tygodni przerwy, oczywiście gracie te mecze pucharowe, a potem jesień. Jesień będzie cięższa, no bo na jesień jest aż 20 spotkań i potem jeszcze zakończone playoffami, czyli tym najpierw będą półfinały, później finał, czyli ten soccer ball. Powiedz mi, jak wygląda drużyna, jeżeli chodzi, bo widziałem, że Raul po spotkaniu pucharowym utykał, wiem, że Senna gra w kratkę, no bo jednak te kontuzje go nie omijają. To jest pewnie wynikiem tego, że gracie na sztucznej nawierzchni, ale powiedz mi, czy będziecie się bili? Chodzi mi o to, że miejsce w playoffach już macie zapewnione, że tak naprawdę rundy jesiennej nie musicie wygrywać. Czy będziecie się bili tak czy inaczej o najwyższe cele, czy też spokojnie sobie może gdzieś tam w środku tabeli sobie dryfować i łapać formę dopiero na koniec sezonu?
Nie, ja myślę, dla nas musimy od początku, wiesz, my chcemy wygrać ten fall season też, wiesz, a dla nas to, wiesz, w tym sezonie jeszcze nie przegraliśmy mecz i chcemy tak zostać, to wiesz, od razu, wiesz, mamy parę dni wolne w tym tygodniu i później znowu do pracy trzeba iść, wiesz, i na fall season jest dobrze, że już jesteśmy w playoffs, ale chcemy wygrać, ale mamy taką sytuację, że jak ktoś ma taką małą kontuzję albo coś, to nie potrzebna grać, wiesz, i my mamy chłopaków w drużynie, co mogą wyjść na boisku i zrobić tą pracę, co trzeba zrobić, żeby wygrywać mecze. To a dla nas, wiesz, musimy robić to, co robiliśmy spring season i mieć sukces.
Powiedz mi jeszcze jedną rzecz. Rozmawiałem z przyjacielem, który jest agentem piłkarskim w Polsce. Zawsze jak Kosmos gra i jest transmisja na One World Sports, przesyła mu linka, no i kiedy on może, to ogląda. Tak się akurat złożyło, że oglądał mecz z Kubą, ten, który rozgrywa się niedawno w Hawanie. No i po pierwszej połowie powiedział, że jak najbardziej nadajesz się, że spokojnie mógłbyś sobie wywalczyć miejsce gdzieś w podstawowej jedenastce w klubów w Polsce. Czy taki kierunek by Ciebie interesował?
No, wiesz, dla mnie, ja, wiesz, jestem bardzo zadowolony tutaj z Kosmosem, ale wiesz, jeden mój goal jest też, wiesz, żeby z powrotem do Europy, wiesz, i zawsze jak byłem młodszy, to mówiłem taty, zanim tata, jak tata zmarł, zanim zmarł, to mówiłem, żeby chciał mieć, wiesz, jeden albo dwa sezony zagrać w Polsce. To wiesz, dla mnie, jak jest tam interesować, to by chciałem tam na rok albo dwa, żeby zagrać.
No, czyli być może marzenie twojego taty, świeć Panie jego pamięci, się spełni. Natomiast na pewno spełni się marzenie twojej mamy i twojej rodziny, twoich braci, twojej siostry, którzy niedawno wszystkich namawiali, całą rodzinę do tego, żeby głosować na ciebie, jeżeli chodzi w klasyfikacji o tą laleczkę, tak zwaną Bobblehead Doll.
No.
No i to pospolite ruszenie zadziałało. Myśmy też swoją cegiełkę dołożyli, bo mówiliśmy o tym i w podcaście, i używając social media, portali społecznościowych. Dlatego bardzo się cieszymy. 11 października mecz NASL Kosmosu u siebie, bodajże z Fort Lauderdale. 3000 fanów, którzy pierwsi przejdą przez bramki stadionu, otrzymają na pamiątkę takie laleczki z podobizną Daniela Szeteli. No i teraz rozgorzała następna dyskusja w mediach. Czy ta laleczka ma mieć włosy, czy ma być ogolona, czy ma mieć brodę, czy ma być ogolona? Powiedz mi, jakie jest twoje zdanie na ten temat, bo tak zmieniasz często fryzury, tak zmieniasz często wygląd twojej twarzy, że ta laleczka też powinna jakoś to uwzględnić.
No, dla mnie, wiesz, to nie wiem, ja nawet nie wiem, co one tu z tym lalką będą, jak będą wyglądać, ale ja myślę, że żeby mogły może coś tam zrobić, że może fany mogą jeszcze drugi włos zrobić, żeby czy są z włosami, czy bez włosami, wiesz, to nie wiem, co one tam zrobią i wiesz, one jeszcze ze mną nie rozmawiały, jak to będzie wyglądać, to zobaczymy, nawet ja będę, wiesz, surprise, jak zobaczę ten bobblehead.
No właśnie, czyli to będzie jakieś dla ciebie zaskoczenie, ale jeżeli masz jeżeli masz coś do powiedzenia pod tym względem, to ja bym proponował, żeby gdzieś tam może w jednej ręce była piłka, w drugiej ręce może jakaś mała polska flaga, tak żeby podkreślić no to, że masz polskie korzenie, które się nie wstydzisz, co widać po tobie, po tym jak mówisz po polsku. Daniel, słuchaj, dziękujemy bardzo serdecznie, pozdrawiamy ciebie i całą twoją rodzinę. Życzymy miłego odpoczynku. Następny raz na boisku się chyba dopiero zobaczymy właśnie w starciu pucharowym, bo to będzie koniec czerwca, a potem start rundy jesiennej NASL na początku lipca. Także masz kilka tygodni, odpoczywaj.
Kuruj się, bo wiadomo, że wiem, że po tych meczach na trawie sztucznej jesteś cały poobdzierany. Dzięki serdecznie, pozdrawiam Ciebie i od słuchaczy, i od mojego kompadre tutaj z MLS po polsku Adama Kotleszki. Trzymaj się, Daniel.
Dziękuję.